Hej, cześć wszystkim, z tej strony ja, Gabriel, i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Koledzy mnie męczyli z tym Minecraftem, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, więc proszę bardzo, żebyście nie dręczyli mnie. Macie Minecrafta. I tutaj pokażę wam moje budowle, według mnie najlepsze, jakie zrobiłem na kreatywnym. I tutaj jest ta pierwsza budowla, już widzicie jej nogi. Mamy również ogródek i mamy creepera wielkiego. Mamy również cel, do którego można strzelać i trenować łucznictwo w nim. I tutaj ogólnie na tym seedzie coś wysoko się spawnują te lochy. Te spawnery zombie, szkieletów czy pająków. To jest spawner szkieletów. I on się zespawnował tak blisko ziemi, że aż piasek na niego spadł, gdy załadowałem ten świat. Tutaj mamy kryształy endu, jak mogliście zauważyć. I jaja creeperów. Oraz blok redstone. I dzban. I mamy tutaj legendarny TNT, schowane w płaczących obsydianach. Jest to najdroższe TNT na tym świecie chyba. To w takim razie wejdźmy do Creepera. Tak właściwie to mój kolega Franek ma kanał na YouTube pod nazwą YugoLoli. YugoLoli? Chyba coś takiego. Przez Y. No i on tam nagrywa War Thundera, więc jeśli chcecie War Thundera oglądać, to na jego kanale jedynie. Bo ja nie mam go. Tutaj możemy wyjść, mamy twarz Creepera z czerwonym okiem. A tamto na górze to później będzie. Mimo że się zapewne to nie siedzi. Tutaj mamy wielbłądy i niuchacze. Po angielsku sniffery. No po polsku to jest niuchacz po prostu. O, mamy nasiona ognistego kwiatu. Mamy tutaj łóżko moje. Latarnię. I kowadła dwa.
Jak i również ten specjalny blok, który wydaje promień. Jak on się nazywał? Nie pamiętam. Dawno nie grałem w Minecrafta, więc nie pamiętam, okej? Magiczna latarnia. To też jest latarnia w takim razie. Ale to też jest taka latarnia. Tutaj też jest latarnia. Idziemy teraz na dół. No i tutaj mamy osadników. Handlują sobie oni różnymi tutaj rzeczami. Tutaj na przykład mamy rzeźnika. Tutaj płatnerza. Czy to jest rzeźnik właściwie? Tak, to jest rzeźnik. Tutaj mamy kapłana. Tutaj bibliotekarza. Tam rolnika. A tutaj rymarza. Dalej, jak pójdziemy sobie dalej w dół, to mamy dom z tych nowych bloków, co dodali. No, oczywiście w 1.20. Zaraz będzie... O! Zaraz będzie 1.20 i 1.21, tak przynajmniej myślę. Powinno w sumie już być. I mamy tutaj mnóstwo piecy. I to właściwie tyle, co jest w tym domu. To jest taka piecarnia. Tak nazywam to piecarnią. To jest piecarnia. Tutaj wchodzimy do jego nogi. W jednej z tych nóg mamy skrzynię. 4 podwójne skrzynie. I 5 pochodni. Tu w tej nodze zaś mamy 4 szalkery. I mamy blok ametystu. Mamy również 4 pochodnie. I również design pokoju jest inny niż tamten poprzedni, bo w sumie to każdy ma inny design. Tutaj jest kolejny pokój z 6 kolejnymi szalkerami i 4 kolejnymi pochodniami. W tym zaś mamy jedną beczkę tutaj i 4 beczki tutaj, czyli że mamy 5 beczek razem. Jedna od 4 innych.
Odstęp ich dzieli. I mamy 6 pochodni. Pokoje również się wyróżniają liczbą pochodni. To teraz idziemy na górę. O, już się zrobiła noc chyba. Tak. No ale w nocy to... Oj. No chyba trochę zardzewiał ten budynek. Płoty jego też. Lianiany już na nim wrastają. Tutaj nawet wrasta jakaś liana. O, i tutaj jest osadnikownia. Tutaj siedzą sobie osadnicy. Niektórzy już śpią. Niektórzy nadal próbują coś sprzedawać. Tam są jeszcze łóżka. A tutaj jest mnóstwo ognisk i pieców hutniczych. I wszystkie dymy, które są w tamtym pokoju, znaczy w tej piecarni, to jest druga piecarnia, to wylatują tędy, żeby nie powodować pożaru ani duszności. No serio, coś zardzewiał ten budynek. A ten to nie. No ale dobra. Z tego świata to właściwie tyle, co chciałam pokazać. Teraz przejdziemy na ten drugi świat, co chciałam pokazać. Muszę tylko znaleźć. To jest... A nie, chwila, to jest tryb przetrwania. A nie, jednak jest. Jak widzicie, mamy tutaj wioskę, którą sam własnoręcznie zbudowałem. Golemy, których również własnoręcznie zbudowałem. I tutaj jest w trakcie budowy taki dom rybaka. Trwa budowa, nawet jest na tabliczce napisane. Tutaj jest ośmiornica. Kałamarnica w sumie. Wezmę to. Są tutaj również moje własnoręcznie zbudowane farmy. Tutaj jest taka jedna wielka. Tutaj zaś... No... Trochę taki grzyb tutaj urósł, tylko że nie urósł on poprawnie. Przez co jest takie coś teraz. Ale reszta upraw dalej sobie rośnie. Tutaj mamy Kolejny domek villagera, tylko że tym razem osadnika znaczy. Villager, osadnik, może każdy być. To tutaj mamy takiego domek zrobiony z grzybów. Tutaj zaś mamy rybaka oraz tego. Nie pamiętam. Ten, co wełnę robi. Ale nie tylko, bo są tutaj również skrzynie, które własnoręcznie postawiłem i własnoręcznie wypełniłem. Drzewo akacji dalej sobie tutaj rośnie, a tutaj mamy mój dom, który leży gdzieś tam na spodzie, do którego właśnie teraz idziemy. I tu jest dom Gabriel 0. 0 to są te punkty atrakcji. To jest na przykład ta pierwsza atrakcja, tylko że ja nie, gołębie. Ty niestety, ale ty nie możesz. No, tutaj mamy liany. Jedna nad dorasta tutaj. Tutaj jest mój głowy smoka. Serce. To jest takie serce. Taki totem sobie zrobiłem. I mamy tutaj cel również. I to są właśnie te głowy smoka. Cel, do którego można strzelać nawet chyba stąd. Piece. Wiele piec można. Mamy tutaj wiele ryb. Tropikalnych oczywiście. Baza Gabriela, no to jest właśnie ta cała baza. Tutaj jest jedzenie moje. No ale wiecie, to jest kreatywny, więc sobie wypełniam, tak? Chociaż tak naprawdę to ja nie wypełniłem, po prostu wziąłem to. Zrobiłem tak, że osadnicy handlowali ze mną. Wziąłem szmaragd ze swojego kreatywnego ekwipunku. No i to jest wszystko, co pozyskałem. Nie tylko od osadników, ale również od różnych struktur.
Z różnych struktur mam niektóre jedzenia, niektóre od osadników. Tutaj mamy aksolotl. Co prawda nie jest on takiego koloru, co myślałem, że on będzie. Po prostu nie mogłem znaleźć niebieskiego aksolotla, mimo iż spawnowałem jajka. Ale może kiedyś się znajdzie. Tutaj mamy narzędzia, które są od osadników, ale również od struktur. Tutaj ozdoby, które są od osadników i od struktur. A tutaj mamy płyty, a raczej muzykę. Można sobie pośpiewać kozim nogiem. Mamy tutaj dzwon. Ludy z kopalni wykopalisk. No, jest ich dosyć dużo. Ale to jest kreatywny. I tutaj znalazłem taki fajny sposób na siedzenie i czytanie sobie książki. Można sobie postawić tutaj wagonik. Postawiłem sobie tutaj wagonik i teraz można dosłownie siedzieć. Jak w prawdziwym fotelu, tylko że to tutaj jest fotel. To jest problem. Tu dalej mamy... To jest czołg. Trasa nocno-dzienna. Można i w nocy. A tutaj jest mój creeperek. To jest mój czołg. I tutaj są moje tory. Tutaj zaznaczyłem sobie. One lecą od tamtąd do tego tunelu. Tutaj trochę keczupu się wylało. I teraz wam pokazuję i objaśniam. Może raczej nie będę się odzywał podczas tego, gdy jedziemy. No ale jak jedziemy, to już trudno. Widzicie, mamy tutaj tunel. Chociaż w sumie już widzieliście, kiedy pokazywałam wam te tory. Jedziemy dalej. Jedziemy do góry. Kto ma klaustrofobię, chociaż może i nie to fobia. Kto ma fobię wysokości, że kto boi się wysokości, to raczej niech nie próbuje tej kolejki. To jest moja rada.
No, dotarliśmy. Mamy tutaj moje obserwatorium, z którego można obserwować. Mamy tutaj dwie lunety, jakby jedna się gdzieś zagubiła, to ma się drugą. Albo je można również z przyjacielem sobie ją oglądać. Oglądać sobie widoki przez lunetę. Tutaj mamy portal, tylko że poza portalem to nic tak właściwie nie ma tak właściwie, chociaż możecie nawet zobaczyć. Jedyne co tutaj jest, to magnetyt z żabią latarnią. To tyle co jest w Netherze. Piszcie, czy powinienem jakoś rozbudować coś w tym Netherze. A i zanim pojedziemy również tą kolejką, to jest droga z innej perspektywy. Z perspektywy freecam. Ten wagonik leci. Jedzie, jedzie, jedzie. Jedzie tędy, tędy, tędy. Przez całą tą drogę. Skręca i skręca jeszcze raz. Jeszcze raz. I do tunelu już nie mogę za nim podążać, bo on właśnie do niego wjeżdża. No i tam powinien się zatrzymać. Zaś my pojedziemy tą drugą kolejką. Drugą kolejką, która tutaj jest, żeby zjechać nią z obserwatorium, jeśli chcecie. Można zjechać z obserwatorium. A, no i tutaj jest taki krzyż z czerwoną pochodnią, ale to nieważne. W sumie to jeśli a zresztą nieważne. Sami powinien, nie będę psuł zagadki o creeperze. Teraz no i mam tutaj jeziorko do wędkowania. Teraz puśćmy wagonik i to jest cała jego trasa. Jedzie on przez wioskę. Oczywiście to jest z perspektywy freecam. Jedzie on tam dalej przez ten cały most i tutaj właśnie tak właściwie słyszałem o wielu creepypastach i jedną z tych creepypast był Rick, coś takiego. I Rick się pasjonował takimi krzyżami niby, więc postanowiłem jeden zbudować do niego. Wjechał już chyba po tym.
No ale to w sumie tyle, co w tej wiosce jest. Co w mojej budowli tej jest. Nie ma nic więcej, no chyba że wnętrza domków. To jest jedyna inna rzecz. Wnętrza domków są różne. I ktoś tutaj zostawił otwarte drzwi, zamknę. No, po bajorku lawy możecie sami poznać, że to jest kowal. I w tym budynku jest netherytowa siekiera. Tak w razie wypadku, gdyby coś się stało. Tutaj jest żabia latarnia również. I to chyba każdy domek, który jest w tej wiosce. Nie tylko jest również ten, ale ten już pokazywałem. Są również takie stoiska, że można się schronić przed deszczem i jeść obiad sobie. No ale dobra. To chyba tyle na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Piszcie, czy chcecie więcej, mimo że zapewne moi koledzy będą chcieli więcej Minecrafta. To ja was żegnam. Papa. Sprawdzę tylko na moim creeperze, czy wszystko jest ok. No jest ok. Mogę wracać spokojnie. Nie zginął mój creeperek. Papa.